Halo, dzień dobry, to Andrzej Pastuszek, Vlog RSC. Oczywiście o walce AJ'a z Andy Ruizem Jr., o wielkim rewanżu na wydmach. AJ z powrotem odzyskał pasy, świetny występ, bokserska klinika na wydmach. Oczywiście zaraz o szczegółach, będę też mówił o innych walkach na tej gali. Chwilę też powiem o gali w USA, tam niestety wielkie rozczarowanie. Świetnie zapowiadała się walka Chrisa Eubanka Jr. z Matwiejem Korobowem, który niestety doznał kontuzji, tak naprawdę nie ma o czym mówić, a zapowiadało się znakomicie. Witam Vlog RSC, dzięki za łapki, dzięki za lajki, dzięki za udostępnienia. Liczę oczywiście na to samo po tym wideo, ale oczywiście już przechodzę od razu do walki mistrzowskiej, o walki o pasy w wadze ciężkiej. Andy Ruiz Jr. stracił pasy na rzecz AJ'a. Znakomity występ AJ'a, jednym słowem można to określić, a właściwie kilkoma. Bokserska klinika na wydmach, to co pokazał Joshua. Oczywiście spodziewałem się, że będzie walczył dokładnie tak jak walczył, ale czym innym jest dobranie odpowiedniej taktyki, a czym innym pokonanie w ringu swoich demonów, walka z kimś, kto sponiewierał cię na ringu, kto sprawił, że po prostu zrezygnowałeś z walki. Tutaj Joshua, tak jak przewidywałem, odzyskał ten mistrzowski mental, podszedł zupełnie inaczej skoncentrowany do tego pojedynku, a wtedy wszystko wygląda inaczej. Mniejsza waga, lepsza taktyka, doskonałe trzymanie się taktyki, tej taktyki. Spodobało wam się określenie stick to the shit like a shit to the blanket, ale to jest angielskie powiedzenie, Anglicy tak mówią, być może nawet Rob McCracken tak powiedział do Joshua, żeby tak właśnie trzymał się tej taktyki. To była jedynie słuszna taktyka, dlatego że widzieliśmy, kiedy już zaczęły się 3-4 uderzenia w kombinacji, to od razu Ruiz odpowiadał, kiedy Joshua wchodził w dystans Ruiza, to zaraz robiło się niebezpiecznie, także Joshua musiał się perfekcyjnie trzymać tej taktyki i tej taktyki się trzymał. Kluczem oczywiście był lewy prosty, poruszanie po ringu, znakomite, znakomite pivoty, świetne poruszanie się na boki AJ'a. Wyglądało po raz pierwszy być może w całej karierze, że boksował na relaksie, te 107 kilo pomogło, naprawdę świetnie panował nad tempem wydarzeń, nad akcją wydarzeń. Oczywiście Ruiz zaszkodził sobie tym, że wniósł 128 kg, ale nikt mu nie kazał wnosić 128 kg do ringu. Myślę, że i tak miałby kłopoty, nawet gdyby wniósł mniej, i tak miałby kłopoty z tak dysponowanym Joshua, ale oczywiście łatwiej byłoby Ruizowi ścinać ring. Wczoraj to było dla niego bardzo, bardzo trudne. A jedną z przyczyn klęski w pierwszej walce było to, że Joshua po prostu pomógł Ruizowi, ścinając ring za niego po tym, jak go zranił, po prostu wszedł w dystans jego ciosów. Bardzo tego unikał w tej drugiej walce, parę razy się zdarzyło, ale naprawdę niewiele razy. A AJ był tak wyczulony, tak ostry na te ciosy Ruiza, że potrafił przyjąć je lepiej. No, rzeczywiście Brytyjczyk pokazał znakomitą, znakomitą arytmię w tym boksie.
Fantastycznie chodził ten jab, timing lewego prostego był znakomity, ale trzeba przyznać, że oprócz tego, że on bił to lewe proste, to cały czas były te zwody. Cały czas nie pokazywał Ruizowi, kiedy uderzy ten lewy prosty. Czasem zamiast lewego prostego uderzał lewy sierpowy, ale to był świetny lewy sierpowy, niesygnalizowany, krótki ruch, bardzo zwarty lewy sierp. Zupełnie Ruiza zaskakiwał, dlatego że Ruiz nigdy nie wiedział, czy to pójdzie ten lewy prosty, czy to będzie tylko zwód, czy właśnie pójdzie bezpośredni lewy sierpowy, czy też czasem kapitalnie uderzał prawym bezpośrednim. Nie było kombinacji praktycznie zupełnie Joshua, ten boks był prosty, ale ten boks był perfekcyjny w swojej prostocie. To była arytmia, nie walczył w tym samym rytmie, fantastycznie, fantastycznie właśnie zmieniał tempo. Gdybyście liczyli na przykład, kiedy wystrzeli tym jabem, to po prostu timing tych ciosów był różny, dlatego tak trudno było Ruizowi to kontrować. Zupełnie nie mógł się Ruiz w tym odnaleźć, tym bardziej, że Joshua cały czas świetnie się przy tym poruszał. Były te lewe proste były doskonałe, ale tak jak mówię, nie sam lewy prosty, również perfekcyjny lewy, krótki, sierpowy, również cały czas były zwody, które nie pozwalały odczytać intencji tych ruchów. Także, tak jak powiedziałem, bokserska klinika Anthony'ego Joshua. Robert McCracken był bardzo mocno krytykowany za pierwszy pojedynek, to znaczy mówię tu o trenerze Joshua. Wielu już tu chciało wymieniać trenera Anthony'emu, ale Anthony Joshua wiedział, co robi, zostając z Robertem McCrackenem. To nie była wina McCrackena ten pierwszy pojedynek. Joshua nie trzymał się taktyki, troszeczkę podpalił się przy knockdownie. Jedną rzecz, którą można zarzucić trenerowi, to to, że nie zmieniał boksu Anthony'ego Joshua, ale naprawdę trudno zmienić coś, co świetnie funkcjonuje. Przecież Joshua wygrywał swoje pojedynki. Trudno było. Może McCracken zabrakło troszeczkę wyobraźni, dlatego że odkąd Joshua wszedł na szczyt, wszyscy trenerzy po prostu śledzili ruchy, śledzili to, co pokazuje w ringu. Już byli nauczeni na pamięć boksu Anthony'ego. W pierwszej walce Ruiz miał zaledwie kilka tygodni na przygotowanie, ale pamiętajmy o tym, że właśnie trenerzy od lat śledzą poczyniania, te kombinacje bite przez Joshua były znane na pamięć, te jego silne strony były znane na pamięć. Podkreślałem to przed pojedynkiem, to już było widać w walce z Powietkinem, że Powietkin wiedział, jak kontrować kombinacjami Joshua, że trzeba wyblokować jego ciosy, że trzeba go wciągnąć do półdystansu i wtedy skontrować. Kapitalnie to robił w pierwszej walce Andy Ruiz Jr., natomiast w drugiej walce wnioski zostały wyciągnięte. Praktycznie niczego tam nie było do skontrowania. Ta walka pokazała, że jest to another wrinkle in his game u Joshua, czyli że kolejny sposób walki pokazał w tym pojedynku. Rzeczywiście potrafi walczyć na wstecznym, potrafi kontrolować tempo walki, potrafi Przez 12 rund je utrzymać. To nie było mocne tempo, ale Joshua zadbał o to, żeby Andy Ruiz nie szarżował. Oczywiście waga przeszkadzała na pewno Ruizowi, nie ma co się ukrywać, nie ma co ukrywać, ale to nie była wina Joshua, że między jedną walką a drugą Ruiz się zapuścił. Tak jak mówiłem przed pierwszą walką, ta walka z Dimitrenką, która była w bliskiej odległości od walki z Joshuą, wcale nie zaszkodziła Ruizowi, a pomogła kontrolować wagę. On miał dwa obozy z rzędu i w tamtej walce paradoksalnie wyglądał lepiej niż w tej, w której miał tyle czasu na przygotowania. No i nie było planu B jednak dla Andy'ego Ruiza Juniora, kiedy Joshua nie pomagał mu, kiedy Joshua nie wchodził w jego dystans, to bardzo, bardzo trudno było ściąć ring Andy'emu Ruizowi Juniorowi. Joshua ruszał się świetnie, Joshua zmieniał kierunki poruszania, świetnie operował lewym prostym. Tak jak mówię, lewy prosty był przeplatany ze zwodami, był przeplatany z bezpośrednim lewym sierpowym. Kapitalne były też kontry prawą ręką Anthony'ego Joshua, ten timing wyglądał świetnie. Joshua wyglądał jak milion dolarów w tej walce. Oczywiście możemy narzekać na Ruiza, możemy narzekać na odwagę, ale rzeczywiście kawał boksu pokazał nam Anthony Joshua. Dla niektórych mogło być to nudne, ale myślę, że nie było to tak nudne jak walki Władimira Kliczki. Nie było aż tylu klinczów. Oczywiście parę klinczów Joshua tam zastosował na Ruizie, ale oczywiście nie było sensu przepychać się z takim wielkim, grubym cielakiem jak Andy Ruiz Jr. w tych klinczach Joshua przedłużających się straciłby pewnie siłę, także to nie miało żadnego sensu. Ten boks oglądało, przynajmniej ja mówię z mojej strony, oglądało się bardzo, bardzo dobrze. Moim zdaniem kapitalny pokaz boksu Anthony'ego Joshua, pamiętając o tym, co się stało w pierwszej walce, jest to tym bardziej imponujące, że nie szukał innych pojedynków, że bezpośrednio wyszedł po tym pojedynku do Andy'ego Ruiza Juniora. Na pewno to psychicznie, psychologicznie, mentalnie jeszcze bardziej wzmocni Joshua, ale ja mówiłem, że on ten mistrzowski mental ma, to było widać w walce z Kliczką, kiedy zbierał się z desek, kiedy kompletnie nie miał siły, a jednak wygrał. Wtedy ten mental był wyostrzony, natomiast przed pierwszą walką z Ruizem wydaje mi się, że jednak zaszkodziło Joshui to, że była zmiana przeciwnika, że jednak ten sympatyczny Ruiz trochę go uśpił, że na Millera był znacznie bardziej ostro nastawiony. Także czapki z głów przed AJ-em, naprawdę kapitalna, kapitalna walka teraz. Teraz czekamy na kolejny jego pojedynek z niecierpliwością. Trzeba powiedzieć, że Joshua jest pięściarzem wszechstronnym. Pokazał wczoraj, że nie jest tylko tym robotem bijącym twarde, mocne kombinacje w półdystansie, kruszącym swoich rywali, ale naprawdę potrafi zaboksować mądrze, inteligentnie, potrafi trzymać się taktyki, potrafi trzymać chłodną głowę, bo inaczej naprawdę nawet z tym Ruizem Juniorem, który wniósł 128 kg, byłoby niebezpiecznie, bo było kilka momentów, kiedy trafiał Ruiz Junior, kiedy rozpuścił te ręce. Te ręce są wciąż szybkie, natomiast nadwaga po prostu nie pozwoliła nogom szybko ścinać ringu. Dobrze, więc tyle o walce Anthony'ego Joshua i teraz o Mariuszu Wachu. Największe zaskoczenie tej gali dla mnie to walka Whyte'a z Wachem. Whyte fatalnie przygotowany, może nie fatalnie, ale bardzo słabo, ale trzeba było umieć to wykorzystać. Mariusz Wach to wykorzystał. Dużo się mówiło wcześniej być może o takich niezbyt profesjonalnych przygotowaniach Wacha, o prowadzeniu się, o tym trybie journeymana, ale w tej walce pokazał profesjonalizm, a właściwie przed walką, bo on był dobrze przygotowany. Jak na tak krótki okres czasu to naprawdę był świetnie przygotowany Mariusz Wach do tego pojedynku. Na pewno zyska kolejne propozycje. Myliłem się, mówiąc, że ta walka z Bakole go skruszyła. Nie skruszyła go, ciągle ta szczęka jest bardzo, bardzo mocna. Ciągle Mariusz ma ochotę do walki, pokazał to w walce z Dillianem Whyte'em wczoraj. Naprawdę twardy, naprawdę te jego prawe krosy robiły wczoraj wrażenie. Co prawda Dillian Whyte bił więcej ciosów, bił więcej kombinacji, to on był lepszy boksersko, ale w tych ciosach Wacha było więcej mięsa. Naprawdę Whyte odczuwa te prawe Wacha, do tego doskonale Mariusz bił dobre ciosy na dół. Troszeczkę tych ciosów potrafił wyblokować, trochę tego balansu mimo wszystko u niego było, aż tylu ciosów na czysto nie zjadł. Naprawdę w tych warunkach dobry pojedynek Mariusza Wacha, chociaż oczywiście nie zgadzam się z opiniami. Nie oczywiście, ale moim zdaniem nie zremisował ani nie wygrał tej walki. Whyte wygrał zasłużenie. Wach natomiast wykorzystał jego słabą dyspozycję. Następnym razem, kiedy Dillian Whyte będzie powracał po dłuższej przerwie, na pewno bardzo, bardzo mocno rozważył przeciwnika, nie porwał się na kogoś takiego jak Mariusz Wach, bo wczoraj Wach naprawdę zmusił do maksymalnego wysiłku Dilliana Whyte'a. Musiał sięgnąć do rezerw Whyte, musiał przestać walić na siłę, zaczął bić kombinacje z luzu, zaczął bazować na szybkości, szybszych rękach niż Mariusz Wach i zaczął w ten sposób nadrabiać punkty, natomiast widział, że już na siłę, że się Mariusza nie da przełamać. To był Dillian Whyte zupełnie inny niż w walce z Rivasem, to był Whyte człapiący, źle używający lewego prostego, bijący jakieś dziwne backhandy zamiast prawidłowego lewego prostego. Także mimo wszystko ta słaba dyspozycja Whyte'a absolutnie nie ujmuje dobremu występowi Mariusza Wacha, który miał mało czasu na przygotowania. Na pewno zyska kolejne propozycje. Kolejny twardy stoczył fajny pojedynek. Dużo to mówi o Mariuszu, o jego charakterze, ale też sporo mówi jednak, że ten Martin Bakole to kawał zawodnika. Bakole, który zastopował podczas gali Mariusza Borka Mariusza Wacha, nie zastopował go siłą, chociaż oczywiście ma czym uderzyć, a właśnie precyzją, tymi długimi, długimi kombinacjami. Także teraz jeszcze raz podkreślę, że jeszcze chętniej tę walkę Bakole rewanżową z Hunterem bym zobaczył i kto wie, czy bym nie faworyzował Bakole w tym pojedynku, bo jednak tych kombinacji bardzo, bardzo zabrakło w tej pierwszej walce, kiedy Bakole był kontuzjowany, natomiast wczorajszy pojedynek Huntera z Powietkinem jeszcze raz pokazał, że żadnym geniuszem defensywy Michael Hunter nie jest i tak jak mówiłem przed walką, zresztą kilka lat temu, pewnie postawiłbym na Powietkina, że te błędy Huntera wykorzysta. Wczoraj moim zdaniem Hunter walkę wygrał, absolutnie nie ma mowy o remisie ani zwycięstwie Powietkina. Hunter był zawodnikiem lepszym, nie zdominował Powietkina, ale zrobił wystarczająco dużo na mojej karcie. 115, 113 było dla Huntera, ale jeśli bym musiał jakoś to zmieniać, naciągać, to raczej bym naciągał w stronę 116, 112, a nie w stronę remisu. Moim zdaniem Powietkin nie zasłużył wczoraj na remis, chociaż w środkowych rundach pokazał, że jest lepszym bokserem, po prostu zawodnikiem lepiej ułożonym, lepszym technicznie. Kiedy Powietkin wkładał maksimum energii w pojedynek, to znaczy Powietkin jest świetnym pięściarzem, tylko on po prostu musi odpuszczać rundy, w pewnych rundach bardzo mało boksuje albo boksuje mało skutecznie, natomiast wtedy, kiedy ma siłę, kiedy się nastawi na tę rundę, na boksowanie, no to wtedy był lepszym zawodnikiem od Michaela Huntera, potrafił kontrować na górę, potrafił kontrować na dół, natomiast nie był w stanie utrzymać tempa, to tempo było za słabe w wykonaniu Powietkina, żeby mu przyznać zwycięstwo, za mało rund przeboksował, za dużo rund odpuścił. Chociaż też Michael Hunter w pewnych rundach nie podkreślał swojej przewagi dobitnie, także nie można tu mówić o skandalu w wyniku, jeśli chodzi o wynik tego pojedynku, jeśli chodzi o punktowanie, natomiast moim zdaniem jednak został skrzywdzony Michael Hunter, jednak to on był zawodnikiem lepszym, miał świetny, agresywny początek, znakomitą końcówkę, kiedy o mało nie powalił Powietkina, kiedy o mało go nie znokautował. Natomiast w środku walki dużo, dużo do powiedzenia miał Powietkin. Powietkin uporządkował pojedynek, właśnie wtedy pokazał, że jest lepszym technikiem, że jest pięściarzem bardziej wszechstronnym, więcej widzącym w ringu. Hunter wygrał ten pojedynek moim zdaniem, ale wygrał wydolnością, wygrał agresją, wygrał lepszym przygotowaniem, wygrał po prostu młodością, natomiast czysto boksersko Powietkin jest od niego lepszy, natomiast fizycznie widać, że to jest już schyłek Powietkina, że Powietkin coraz mniej rund boksuje, coraz więcej musi odpuszczać. Nie jest to ten sam Aleksander, nie widzi już ciosów, które widziałby wcześniej, również przyjmuje już ciosy gorzej, także jeśli dojdzie do rewanżu, niekoniecznie jestem fanem tego rewanżu, no to myślę, że wyraźniej wygra Michael Hunter, dlatego że to jest zawodnik idący w górę, natomiast Powietkin wyraźnie idzie w dół. Pojedynek był w miarę wyrównany, ale moim zdaniem pod kontrolą jednak Huntera to Huntera, ręka powinna powędrować w górę. Jak już mówiłem, nie ma mowy o żadnym skandalu, natomiast tutaj lepszym zawodnikiem był Michael Hunter, nie doszukiwałbym się tu żadnych wpływów Ediego Hearna, być może Powietkin to wciąż większe nazwisko, ale czy walka rewanżowa Powietkina z AJ-em ma sens? Raczej nie, chociaż Hunter też nie ma atutów moim zdaniem na Anthony'ego Joshua. Tak jak podkreślałem, najchętniej zobaczyłbym rewanż Michaela Huntera z Martinem Bakole. Myślę, że to są zawodnicy podobnej klasy. Myślę, że Bakole zasłużył na ten rewanż w pierwszym pojedynku, jednak ta jego kontuzja bardzo, bardzo mocno dała mu się we znaki. Także jeszcze raz podkreślę, moim zdaniem lepszym zawodnikiem był Michael Hunter, ale nie było to zwycięstwo zdecydowane, także nie skandal, ale jednak widziałbym zwycięstwo Huntera w tym pojedynku. Chwilę o Filipie Hrgoviczu. Uporał się z Moliną przed czasem, tak jak myślałem. Pojedynek brzydki, pojedynek brudny, trafiał nieprawidłowymi ciosami Hrgović, ale tutaj naprawdę winiłbym sędziego Jana Lewisa z Anglii. Naprawdę źle prowadził ten pojedynek od początku, schodził nisko, Molina schylał się, już ta pierwsza akcja przy linach, pierwsza sytuacja, gdzie bardzo nisko z opuszczoną głową był Molina, tam trzeba było albo go liczyć, bo trzymało go lina, albo po prostu wejść między zawodników, a nie pozwolić boksować, kiedy prawie na kolanach był wiszący na linach Molina, natomiast ciosy zadawał Hrgović, to sędzia moim zdaniem jest winny tego, że doszło do takiego zakończenia i dwa, Molina szukał wyjścia z tego pojedynku. Co prawda kilka razy zerwał się z tymi prawymi na odsłoniętego Hrgovicza, natomiast szukał wyjścia z sytuacji, moim zdaniem prowokował do ciosów w tył głowy tym opuszczaniem. Oczywiście Hrgović nie powinien tego robić, powinien się wstrzymać, ale Hrgović był bardzo, bardzo napalony na nokaut, chciał się dobrze pokazać na tak dużej gali, walczył bardzo agresywnie, zbyt nawet agresywnie, był bardzo otwarty na kontry, ale widać, że chłopak ma mocną szczękę, w ogóle się nie bał tych ciosów Erika Moliny, walczył troszeczkę głupio. Na plus na pewno trzeba powiedzieć, że otwierał sobie ładnie ciosami na dół, górę, natomiast już potem zbyt się zapalił. Ale walka była nerwowa, szarpana, sędzia moim zdaniem wykonywał złą robotę, bo powinien tam wkroczyć po tych pierwszych uderzeniach w tył głowy i po tym schodzeniu nisko powinien jednemu i drugiemu zawodnikowi zwrócić uwagę. Molina był po prostu za nisko, natomiast Hrgović rzeczywiście uderzał w tył głowy, trzeba było nad tym wszystkim zapanować wcześniej, być może inaczej wyglądałaby ta walka, natomiast nie zasłuży moim zdaniem Hrgović absolutnie na dyskwalifikację. Molina prowokował te ciosy, cały czas się schylał, cały czas czekał, aż właśnie te ciosy na jego tył głowy spadną i będzie miał pretekst do poddania się. Także Także moim zdaniem zasłużone zwycięstwo mimo wszystko Hrgovicza, ale nie podobał mi się w tym pojedynku zbyt emocjonalnie, zbyt agresywnie. Fajnie wyglądały ciosy na dół, trzeba było się tego trzymać, bo on złamałby Molinę tymi ciosami na dół, natomiast ten finish przedwczesny, rzeczywiście tam szły te ciosy w tył głowy. No i jeszcze chwilę o walce, a jeszcze Majidow też również świetnie właśnie otworzył sobie Toma Little ciosami na dół, otworzył sobie górę, bardzo szybko go skończył, bardzo, bardzo fajne wejście, no ale jeśli zawodnik ma 33 lata, to nie ma co się szczypać, tylko po prostu musi efektownie, efektownie wyglądać i wtedy będzie dostawał lepsze walki. Jeszcze chwilę o tej gali w USA, wielkie rozczarowanie, kontuzja chyba barku Korobowa, ale Korobow świetnie wyglądał w tym pojedynku, świetnie pracował na nogach, widać, że fizycznie jest przygotowany doskonale, taktycznie. Myślę, że to byłaby ciężka noc dla Chrisa Eubanka Juniora. Przed tą walką mówiłem, że jeśli Chris Eubank Jr. zaboksuje jak Swarmer, to ma szansę, natomiast jeśli będzie boksował, co już widać było, że próbował robić, on próbuje boksować pod tym swoim nowym trenerem, to będzie problem. Korobow bez problemu łapał go nawet podwójnymi lewymi z pozycji mańkuta, także widziałbym naprawdę ciężką przeprawę dla Eubanka Juniora, jeśli on nie zmieniłby swojej taktyki, a nie wyglądałoby, że próbuje zmieniać, bo próbował boksować, natomiast świetnie wszedł w walkę Korobow. To był inny Korobow niż pamiętamy go z początku walk amatorskich, kiedy był słabo, przepraszam, z początku walk zawodowych, kiedy miał problemy kondycyjne, kiedy wyglądał słabo, natomiast tutaj widać było, że fizycznie ten zawodnik już wygląda inaczej, widać, że dobra taktyka, widać, że dobre przygotowanie, bardzo fajnie na nogach pracował, już widać było timing nawet w tych pierwszych minutach. Tak jak mówię, byłaby to ciężka noc dla Chrisa Eubanka Juniora. Mam nadzieję, że dojdzie do walki rewanżowej, mam nadzieję, że dadzą szansę Korobowowi, mam nadzieję, że po prostu wyliże się z tej kontuzji, bo to kawał zawodnika. Szkoda, że trochę tak chyba mało profesjonalnie podszedł do swojego początku kariery. Widać było tam problemy kondycyjne w tych jego walkach niektórych, natomiast tutaj fizycznie prezentował się znakomicie i tak jak mówię, ten pojedynek szykował się fascynująco. Walka Charlo bez historii w ogóle, Denis Hogan nie miał czego szukać z nim w ringu, to było wiadomo przed walką. Także tutaj bez wielkich wrażeń, pomimo że znokautował go Charlo, no to nie było to trudne do przewidzenia. Denis Hogan to nie jest zawodnik, który powinien w ogóle wyjść do walki o tytuł w wadze średniej, ale to już niejednokrotnie widzieliśmy w PBC. Natomiast ta walka Eubanka Juniora z Korobowem fascynująco się zapowiadała. Niestety nic z tego nie wyszło. Także będę kończył. Wielkie, wielkie brawa dla Anthony'ego Joshua. Dzięki za oglądanie. Jeśli Wam się materiał podobał, Oczywiście proszę o łapki w górę, lajki, udostępnienie. Tak jak zawsze zostawiam link do Patronite. Możecie mnie wspierać na Patronite, możecie mnie obserwować na Twitterze, link do Twittera także będzie niebawem, niedługo już nowe Q&A, także na Twitterze dam wam znak, także obserwujcie mnie na Twitterze. Pod filmikiem macie zarówno linki do Patronite, jak i do Twittera, a na dzisiaj już kończę. Dzięki, cześć, do zobaczenia.